Kłaniam się nisko, Enki z tej strony. Słuchajcie, to jest Wiedźmin trzy Dziki Gon. Nagrywałem go na P S cztery, bo taką wersję miałem do dyspozycji w danej chwili.
Sama się nie przywiązała.
Po komentarzu odnośnie do działania wersji pecetowej zapraszam do recenzji.
To miała być przynęta na widłogona, ale widzę, że na Wiedźminów też działa.
A żeby widłogona zwabić, do palika kozę powrozem przywiąż i wśród listowia czem prędzej skryj się.
Bestiariusz brata Adalberta, strona osiemdziesiąta druga. Widzę, że pamięć wciąż dobra, mimo lat.
Masz tyle lat, co ja, cwaniaku. Tylko ta siwizna postarza.
Języka sobie strzępić długo nie będę, bo lepiej mi wychodzi pisanie, ale przytoczę tu kilka punktów, które w największym stopniu wpłynęły na mój odbiór. Po pierwsze, nie widać może tego na gameplayu, ale gra jest przeogromna. Śledziłem jej powstawanie przez długie lata, a i tak byłem totalnie zaskoczony tym, jak wielki jest to świat, jak długa jest fabuła i jak wiele jest zadań pobocznych i innych aktywności. Gdziekolwiek się nie udamy, tam zawsze coś jest do zrobienia. Po drugie, walka jest dobra, satysfakcjonująca. Miałem problem z lokowaniem się na celach. Często dusiłem ten prawy grzybek i gra nie chciała złapać mi celu. Jakoś to przebolałem, przyzwyczaiłem się do tego i grało mi się naprawdę dobrze. System walki głównie polega na tym, żeby w odpowiednim czasie wykonać unik, doskoczyć, wykonać jedno albo dwa cięcia, odskoczyć i przygotować się na atak następnego wroga albo na kontrę. Cały czas trzeba zabezpieczać sobie tyły, warto mieć to na uwadze. Maszowanie przycisków niewiele tu da. Po trzecie, muzyka robi fantastyczny klimat w tej grze. W tej chwili jeszcze nie wiem, jaką ocenę cząstkową wystawię udźwiękowieniu, ale nie wykluczam dychy. Marcin Przybyłowicz, Mikołaj Stroiński, Percival, wielki szacunek. Wreszcie po czwarte, gra wygląda prześlicznie. Spowolnienia odczuwalne są głównie na Krzywuchowych Moczarach, to jest taki region w Ziemi Niczyjej, oraz, co zaskakujące, sporej części cutscenek. Wszystkie te jednak niedogodności gry, mniejsze lub większe, warto przecierpieć, bo jest to w podsumowaniu R P G, jakiego nie widzieliśmy od czasu Skyrima i prawdopodobnie nie zobaczymy przez kilka następnych lat. Jest to obowiązkowa pozycja na półce każdego fana gier.
A jesteś paskudny.